Motodziennik wspiera multiporównywarka rankomat kropka p l. Wspiera nas OptiFinance, specjaliści od leasingów, kredytów i ubezpieczeń, Zabezpiecz Auto, skuteczne zabezpieczenia antykradzieżowe oraz Fanfaro, producent specjalistycznych olejów silnikowych, przekładniowych, rolniczych i przemysłowych, wyprodukowanych w oparciu o unikalną bazę estrową.
Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik. No, nie Motodziennik w poniedziałek, Motodziennik we wtorek, ale mimo wszystko obfita porcja nowości i aktualności dzisiaj dla Państwa, zwłaszcza że trochę się tego przez ostatnie dni uzbierało.
A zaczniemy od Fiata Grande Panda. W ostatnim bodaj odcinku zastanawiałem się, czy jest gdzieś jakaś wielka fabryka zaślepek, która wyprodukuje element wystarczająco smutny, by nadawał się, by zastąpić nim ekran w najtańszych wersjach. I nie ukrywam, że niespecjalnie się tego spodziewałem. Myślałem, że skoro Panda jest tak wyraźnie droższa od C trzy, to chociaż oprócz skrzyni automatycznej będzie miała na dzień dobry lepsze wyposażenie. Nic z tych rzeczy. W wersji P O P będzie zaślepka i uchwyt na telefon, a zamiast zamykanego schowka przed pasażerem po prostu półka. Ale to akurat niekoniecznie złe jest, bo łatwiej się będzie zagospodarować z kluczami, portfelem, jeśli ktoś jeszcze nosi, czy drugim śniadaniem. osiemdziesiąt tysięcy złotych za Fiata Panda to trochę sporo i szczerze mówiąc dziwią mnie liczne nagłówki, że to taka super cena. Ale skoro przy Włoszczyźnie jesteśmy, wiem, że nikt tego jeszcze nie zauważył, ale marka Lancia jakiś czas temu się odrodziła, a nowy model, nowy Ypsilon czwartej generacji, pojawił się w cennikach i w konfiguratorach rok temu. I w odróżnieniu od wcześniejszej generacji, auto można kupić nie tylko we Włoszech, ale również we Francji i chyba nawet u naszych zachodnich sąsiadów, bo strona ruszyła. Czy marka z martwych wstanie? Raczej nie, a na pewno na razie nie, nie za sprawą Ypsilona. To auto największą popularnością od zawsze cieszyło się wyłącznie we Włoszech i od roku dwa tysiące siedemnastego jedynie tam było oferowane. I zresztą ciągle świetnie się sprzedawało. Jakim cudem? Bo dla wielu to właśnie Ypsilon, jeśli muszą dojechać do pracy w garniturze albo garsonce, albo Fiat Panda, jeśli mogą być dżinsy, to podstawowy środek transportu. Eksploatowany dopóki koła nie odpadną, łatwo go zaparkować, nie szkoda jak skuterem ktoś obije. Zarówno Panda, jak i Y to konstrukcje uczciwie niezawodne, przynajmniej te starsze. A czy nowe modele się przyjmą? Zobaczymy. Grande Panda we Włoszech na pewno, a z Lancią być może też się coś ruszy, jeśli pojawią się nowe modele. Z tym jest mały problem, bo przecież zapowiedziano jakiś czas temu, że od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku marka będzie wyłącznie elektryczna, co nie wydaje się możliwe i faktycznie Gamma, auto wielkości B M W cztery, ma być na platformie umożliwiającej napęd elektryczny, hybrydowy albo spalinowy. Premiera w przyszłym roku. I obym się mylił, ale jest to jedno z tych aut, jak D S osiem, na które nikt nie czeka i którego nikt nie potrzebuje. Ale jeden pomysł nieco przykuł uwagę miłośników motoryzacji. Kilka dni temu przedstawiciele Stellantis przedłużyli ochronę prawną modelu Fulvia. Ja bardzo rzadko takich słów używam, ale Fulvia to ikoniczny, legendarny, kultowy, a co, model z lat sześćdziesiątych. Auto produkowane do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego Dostępne było jako sedan, ale przede wszystkim jako coupé i to pod adresem tego projektu płyną te miłe słowa, bo to jedna z najpiękniejszych włoskich konstrukcji wszechczasów, a przy okazji bardzo udany sportowy samochód. Co ciekawe, przez prawie pięćdziesiąt lat nikt nie śmiał sięgnąć po tę nazwę, choć wiele innych zostało rozmienionych na drobne, choćby Flavia, gdy przebrano Chryslera za Lancię piętnaście lat temu, o Delcie nie wspominając, choć pewne zakusy były. Oto projekt z dwa tysiące trzeciego roku, ostatecznie niezrealizowany, oby tylko nowy model nie był crossoverem zbudowanym na platformie Grande Panda albo Peugeota dwa tysiące osiem. O Tesli warto kilka zdań wspomnieć. Trzeba by mieszkać pod kamieniem, by nie zauważyć ogromnego zaangażowania Elona Muska już nie tylko w amerykańską, ale międzynarodową politykę. I przekornie powiem, że Musk nie mógł sobie lepszego momentu na to wybrać, bo zbiegło się to w czasie ze znacznym spadkiem sprzedaży do niedawna najpopularniejszej elektrycznej marki na świecie. Że kiedyś firma przestanie rosnąć, było rzeczą oczywistą, normalna sprawa, nasycenie rynku, konkurencja, ale też zmiana modelowa najpopularniejszego w gamie Y nie była bez znaczenia. Ale co to znaczy znaczny spadek? W Niemczech w styczniu sprzedano tysiąc dwieście Tesli, prawie sześćdziesiąt procent mniej niż w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy to też nie było za wesoło, bo się dopłaty skończyły. Francja tysiąc sto sztuk w styczniu, o ponad sześćdziesiąt procent mniej niż w roku ubiegłym. czterdziestodwuprocentowy spadek w Holandii, nawet Szwecja i Norwegia są na wyraźnym minusie, odpowiednio czterdzieści cztery i trzydzieści osiem procent. Natomiast chyba jest jeszcze stanowczo za wcześnie, by wiązać to z zaangażowaniem Muska w politykę. Zobaczymy, co będzie w marcu, kwietniu, na ile potencjalni klienci będą w stanie odciąć swoje poglądy od poglądów i działań Muska, a na ile mediom uda się podgrzać atmosferę jeszcze bardziej. Bo aktualnie co i rusz słyszymy o różnych incydentach, zniszczonych witrynach salonów, stanach, pikietach czy ulotkach, ale odpowiedź na pytanie, czy to początek reakcji na zaangażowanie Muska, czy punkt kulminacyjny, na to pytanie odpowiedź poznamy wkrótce. A skoro o incydentach mowa, nie tylko Tesla ma problem, koncern Stellantis również. Celem ataku stała się fabryka w Kokomo, produkująca silniki. Ostatnio regularnie zanieczyszczane były tam toalety. Niestety umyślnie i w najgorszy sposób, jaki można sobie wyobrazić. Kałowy terrorysta albo terroryści z jakiegoś powodu rozsmarowują sami wiecie co po drzwiach, lustrach, podłogach. Administracja fabryki zagroziła, że przestaną sprzątać i zaczną zamykać toalety, co nie wydaje się być jakimś szczególnie fortunnym pomysłem. Wezwała też do ujawnienia żartownisia, który jak na razie pozostaje anonimowy i nie zdradził swoich żądań. Ale całkiem serio, mam podejrzanego. To prawdopodobnie gość, teraz to już w sumie grupa osób, która poskarżyła się w sieci na wyskakujące na ekranach jeepów reklamy. Po ostatniej aktualizacji systemu na każdym postoju, na każdych światłach, na ekranie środkowym pojawia się reklama zachęcająca do zakupienia usługi pogwarancyjnej. Na każdym postoju, na każdych światłach. Był to błąd, który został już usunięty, przekazał rzecznik Stellantis, ale coś mi się wydaje, że jest to niestety przyszłość motoryzacji. Po abonamentach na grzane fotele będą reklamy na postoju i dopiero jak obejrzymy, to auto łaskawie odblokuje hamulec.
A skoro dookoła Jeepów krążymy, pod światłym przywództwem Carlosa Tavaresa w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim zakończyła się produkcja modelu Cherokee. Granda na szczęście zostawili, a że ostatnio Jeep zapowiedział wprowadzenie do sprzedaży trzech nowych modeli o trzech zupełnie nowych nazwach, odżyła dyskusja prowadzona od kilku dekad przynajmniej. Chodzi oczywiście o nazwie Cherokee i Indian Cherokezów, którzy już od dawna domagają się, by ich, jakby nie patrzeć, spuścizna nie była wykorzystywana do nazywania aut. Jak wspomniałem, temat wraca co jakiś czas. Mniejszy Jeep nawet przez moment nie był Cherokee, tylko Liberty, ale duży to cały czas Grand Cherokee i to się raczej nie zmieni. Natomiast mniejszy, jako forma jakiegoś tam ukłonu względem rdzennych mieszkańców, prawdopodobnie będzie miał inną nazwę. Za to obejdzie się bez zmian, wygląda na to w Nissanie. Kilka miesięcy temu podpisano list intencyjny w sprawie sojuszu pomiędzy japońską trójką. Nissan, Honda i Mitsubishi miały połączyć siły. Natomiast opublikowane ostatnio oświadczenie nie pozostawia złudzeń. Mieliśmy różne wizje biznesowej integracji, przekazano prasie, ale podobno to Honda chciała pełnić rolę dominującą, a nie po to Nissan ucieka ze związku z Renault, by od razu rozpocząć drugi podobny. Trochę szkoda, ale firmy i tak będą podobno współpracować przy napędach elektrycznych i technologii autonomicznej. I jeszcze trzy ciekawostki. Z Volkswagena, koncernu Kia Hyundai i Jaguara na koniec. Możemy się nabijać z zaślepek w Grande Panda czy błędów w oprogramowaniu w Citroenie C trzy, ale trzeba oddać, że się Stellantis uwinął z produkcją taniego elektryka. Kupili gotową platformę w Indiach, dostosowali ją do europejskich potrzeb, założyli karoserię i gotowe. Renault też się uwinęło, ma już model pięć, a Volkswagen? W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zapowiedział taniego elektryka za dwadzieścia tysięcy euro o nazwie I D Life. Potem się z tego wycofał, pokazując I D dwa All za dwadzieścia pięć tysięcy, a teraz przekonuje, że dwójka trafi do sprzedaży być może pod koniec tego roku, ale za dwa lata, w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym, dołączy do niego I D jeden za dwadzieścia jeden tysięcy euro. Trochę mniejszy od dwójki, ale podobno solidnie zrobione. Co na to firmy koreańskie? Też trochę zaspały, skupiając się na autach większych i droższych i też starają się nadrobić. Do sprzedaży w naszym kraju wchodzi powoli Hyundai Inster. Malutki, trzy metry osiemdziesiąt centymetrów crossover, narysowany w sposób trochę podobny do Citroena C trzy, czyli też brakuje tu nieco proporcji. Ceny od stu czterech tysięcy złotych, czyli ponownie niemal identycznie jak w przypadku C trzy. Co ciekawe, Kia pracująca nad modelem E V dwa postanowiła wykorzystać inną platformę i buduje taniego elektryka, można powiedzieć, od zera. I tu też cena ma oscylować w okolicach dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech tysięcy euro. I jestem bardzo ciekawy, czy nie okaże się za dwa lata, że segment ten będzie miał sporą nadreprezentację. I jeszcze Jaguar na koniec. Auto wyglądające jak zamaskowany koncept, ten, który wzbudził tak ogromne kontrowersje, po raz pierwszy został przyłapany przez samochodowych paparazzi w trakcie jazdy. Auto nie ma szyby z tyłu, jest ogromne i bardzo wyraźne.
I kto wie, czy nie będzie to najbardziej ekscytująca motoryzacyjna premiera roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Dlatego, że samochód w pełnej okazałości być może poznamy jeszcze w tym roku, raczej późną jesienią, wczesną zimą. Kłaniam się pięknie, do zobaczenia.
A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.